Cześć wszystkim. Pokażę Wam, jak usunąć e, błąd, ostrzeżenie o zużyciu e, klocków. Po wymianie nowych klocków, oczywiście, e, jeśli mamy mm, czujniki dobre, nie mamy ich zniszczonych, kable nie są poprzerywane, po prostu przekręcamy na zapłon i czekamy, aż ikonka zużycia klocków po jakichś trzydziestu sekundach sama zniknie. Nic nie robimy, nie dotykamy, tak pi razy około, około trzydziestu sekund trwa, żeby komputer sobie sprawdził wszystkie e, czujniki. E, I nie trzeba nic, tak naprawdę żadnego hamulca, nic. Jest jedno wideo na YouTubie, co koleś e, pokazuje, jak to robi, ale się kurwa nic nie odzywa, więc nawet nie wiadomo, e, co trzeba robić. Ostrzeżenie zgasło, z powrotem cofamy z zapłonu i już czujnik e, działa tak, jak potrzeba. Nic się nie, nie będzie świeciło. To akurat ręczny się świecił, ale... E, I tyle, i tyle z wiadomości. Jeśli yy, ostrzeżenie nie gaśnie, to oznacza, że któryś czujnik jest już na tyle przetarty, że robi cały czas zwera. Ewentualnie coś jest nie tak z, z kablem, który idzie do, do złącz, do, kurwa, do, do wtyczki. No to wtedy wiadomo, że trzeba kupić nowy czujnik. A tak to, jeśli jest ok, jest, e, nic nie dzieje się złego z czujnikiem, wystarczy na około trzydzieści, trzydzieści sekund przełączyć na zapłon, nie odpalać auta i gaśnie.